Halo, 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 czy mnie słychać? Czy są tu jakieś byczki? Nie, no nie słyszałem. Czy są tutaj jakieś byczki? W takim razie witam Państwa serdecznie! Woo! No ale to dajcie jeszcze brawa! Czy jest ktoś, kto nie nagrywa mnie telefonem? Dobrze, dobrze, widzę banerki są, wszystko jest pozytywna energia musi być. Ale ile was tu jest? Zróbcie hałas dla samych siebie!